Cześć, to takie krótkie wideo, ponieważ zainteresowała mnie ta nazwa Virtus Data Centers, która jest tutaj właśnie na tym na szyję do identyfikatora na te targi, na których byłem w Londynie, IP Expo. I na dole w opisie do tego filmu umieszczę wam fajny filmik, gdzie możecie zobaczyć, jak wygląda proces tworzenia centrum danych, data center. Te dwa centra danych tworzy właśnie firma Virtus. One będą się znajdowały pod Londynem, niedaleko praktycznie no, w finansowej części Londynu. Więc jak dla kogoś ktoś mówi coś, to niedaleko stacji metra Bank, więc jedno jest umieszczone. I może tak niedaleko, parę mil od niej, ale Londyn jest duży, więc to taka ciekawostka dla ludzi, żebyście zobaczyli, jak wyglądają prace budowlane, aż do momentu wwiezienia serwerów, ilość serwerów tysięcy na teren. Do usłyszenia.